Poczekaj, podejdę bliżej. Gdzie ty się wybierasz?
A ja się wybieram jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt pięć kilometrów od domu. Jadę po rozrzutnik dla Andrzeja.
Jest... Co kupił? Nowy nabytek.
Jo, rozrzutnik tandem kupił i teraz jadę po niego. Mu przywieźć, bo on jest w trasie jeszcze, ale po drodze tam zapłacił mu już i do odbioru jest, nie?
A. No.
Jadę.
To jedź. Szerokiej drogi.
Jo, nie? Jeszcze zobaczę, czy mam światła wszystkie, nie? Pali dobrze chyba, co?
No. W zimie? Super. Ty, ta jedna coś tam... Nie, ta jedna nie pali się. A wczoraj, czy kiedyś... O!
Jest!
No, jest. To jedź. Po nowy nabytek Andrzeja. Jest? Jest. Jeszcze później pokaż mi te kierunki. Później tam już będziesz, to mi pokaż. Nie. A już nie pokazał. Nie wiedział, o co mi chodzi. I pojechał gdzieś tam za Tczew czy pod Tczew. Coś w tym stylu.
Dogonimy New Hollanda? Chyba tak. Was, drodzy widzowie, jestem kawałek przed Malborkiem. O, tam widać tak w oddali światła, to jest Malbork. pięćdziesiąt pięć kilometrów od domu chyba jestem, tutaj za Wisłą, na Żuławach. Jechałem Perkinsem po rozrzutnik. O, tam wałek jeszcze jest jakiś coś. Po rozrzutnik tandem. Tak wygląda, zobaczcie sobie, Perkins i rozrzutnik. Za tą cenę, co, co Andrzej go kupił, to ja myślę, że się opłaca. Trochę burty tutaj zgnite, trochę do podrobienia, ale robić chyba będzie robił. Andrzej go to oglądał i sobie go wziął. Sprawdzam teraz, czy zawleczki mam, wszystko mam. pięćdziesiąt pięć kilometrów przede mną. Perkins sobie świetnie radzi w takim czymś, w takich transportach. Dobra, ruszamy. Trójeczka.
Czwóreczka. No i teraz jak to w sześćdziesiątce będzie trochę głośno. No.
A tu widzę, że zwolnicę zakładacie.
Już jedna jest.
O, jedna już jest, widzisz? I znowuż ja tutaj... Kurczę. Takie szybkie one są. Te moje chłopy. Zobaczcie, już jedna jest zwolnica. Teraz druga. Widzisz, jak Mariusz ci pomoże, to jak to szybko idzie z Michałem? A Michał teraz jechał.
No wiem.
No wiesz.
No. Tak chodzi na półtora, że nawet w zimie pali.
No, tam chodzi na półtora tam. Gadanie tam.
Ktoś mi ma co gadać, to...
O, jak to idzie fajnie.
Dobra, smarujemy.
Bez kłopotu.
Tutaj gdzie, gdzie ma ten iść. No, zemering, nie? Chyba będzie dosyć niedługo, co? Zemering też posmarujemy. O. I jest.
Tyś to zaraz koła już będą szły.
No, aż się podnosi.
Jeszcze podnośnik.
Podnośnik, żeby tam kół nie było, nie?
A właśnie podnośnik najpierw, nie?
Weź.
Dopiero koła.
Teraz weź idź tu.
Teraz będę musiała.
Trochę minimalnie niżej, dwa centymetry. Dość, na razie. Pchaj. Niżej, niżej jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Etapami weź, ja ci powiem. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze minimalnie. Dość. Jedziemy. Czekaj.
Czekaj, to taśma jest.
Taśma. Sznurek bywa. Okej.
Poczekaj.
Jest, jo?
Tak.
O kurczę, jak szybko.
Śrubka.
Fajnie.
Śrubka. Tam jest jedna śrubka, czy nie?
Czekajcie, mam tu gdzieś stanąć, ale tak myślę, że chyba pójdę
Stój, to zwolnimy, już to wróci tam.
tu może, żeby wam nie przeszkadzać, żeby wam nie przeszkadzać.
Fajnie się zjechał, fajnie. Raz, dwa. I widzicie, jaki ten żuraw jest, coś fajnego. A tak to chłopy by musieli dźwigać.
Nie, no zawsze do trzech potrzeba.
Trzech, nie?
No.
No.
Przynajmniej u nas, może ktoś jest mocniejszy, to... Bo dwóch tu my kijem, nie? To różnie.
No.
Tam Mariusz mówi, że gdzieś tam pasami dźwigali.
No, no.
Nie ruszasz. Jeszcze. O, wyżej. Poczekaj.
Jak już tam jakaś dwie śrubki się zakręci, to już...
A tam już masz dokręcone na mocno dynamometrem.
Nie.
Teraz poszuka śrubku. Jak podkładek nie będzie, to ja tu mam, nie?
No. To idzie teraz już, te już coś wygląda.
Tu jeszcze jest blokada do ustawienia, nie? Bo ma za duży luz. Tu dopiero jest, ale to będzie ustawiane, jak będzie na kołach, nie? Bo może tam wchodzi w kły akurat i...
No właśnie.
No.
To już ty musisz wiedzieć, jak to już musi być, nie?
No. Mariusz mówił, że mam poprawić. Znaczy on ma siły dość. Ja myślę.
On nie ciągnął rurą.
Nie, a, rurą nie.
No. Mówi, że nie.
Dobra, nie kręcę, bo zapomnę, która była.
To później, nie?
No.
Teraz tutaj.
Tu tak cztery jak się wkręci, to już wtedy nie trzeba trzymać, nie?
No, no, bo to już się...
Przeważnie. Nieraz mniej, zależy. O. Gdzie mam kluczyk? Tam.
Wiesz, jak poszło, kurczę, dobrze, że Mariusz tu troszkę wolnego.
I teraz patrzcie tu, bo już latarka nie świeci. Tu są zawsze dwie nakrętki, nie?
Mhm.
Do regulacji taśmy. Tu już Mariusz ma wstępnie wyregulowane, nie? Są dwie nakrętki, jedna i kontra jest. A ja daję z wkładką, żeby tu nie kontrować, bo to jest słabe dojście, nie?
Ja chcę latarkę wziąć, wiesz, bo mówię, że nie świeci.
Aha. Nie, już się wykończyła, trzeba podłączyć.
Świeci moja latarka?
Nie, wyłączyła.
Poczekaj. O.
O, i tu jest, pod spodem jest normalnie zamiast tulejki przewiercona zwykła dwunastka, nie?
Mhm. No.
A, a na to jest dana z wkładką nakrętka, żeby nie kontrować. Jeżeli nie ma takich z kołnierzem, co klucz wam nie wpadnie głębiej, to ja pod spód daję pomiędzy tamtą przewierconą, a tą zwykłą podkładkę płaską, nie? I, i się reguluje prima sort, a, a no kiedyś nie było tych, to trzeba było kontrować, nie? Na dwie. Jedna jest przewiercona, druga jest taka. Lub inna z wkładką, wtedy podkładka pod spód, nie? Co ten kołnierz utworzy, nie?
Jeszcze nie dociągam, bo nie ma wszystkiego załapane.
To latarkę trzeba będzie naładować.
Tak. Zapomniałem wczoraj zabrać. Wczoraj co innego robiłem, bo nie było części.
Wczoraj dopiero później przyszły części te, co dzisiaj, nie?
Tak, ale, ale już było za późno, żeby zaczynać.
Tak, bo, bo cze-
Nie wiedziałem nawet, że Mariusz będzie miał wolne. To wyczucie, co? Co było?
Jedna mało.
No tu jedna leży jeszcze.
troszkę części z, z hurtowni Agrobis przyszło, nie?
Tak, łożyska, termostat to tam jest złożony, pomalowany, złożony.
Wczoraj.
Obudowa była utleniona, nie? Jak nie znajdziesz, to ja będę szukał. Wszystkie powinny być tam, gdzie były, nie? Może jakieś brakowało nawet.
Trzy podkładki i jedna śruba.
Śruba. Trzy, ja?
No.
Tylko gdzie ja tu jestem? Tu są tylko takie, nie? Jeszcze zobaczę, na razie nie zakładaj, zobaczę w starym zapasie może mam, ale tu już, już były wyłowione takie były. Te... Jedna jest. Jeszcze są mocne. To nie dałem tych jasnych, ocynkowanych, ja idę śrubę szukać. Zaraz znajdę.
I tak dalej, i tak dalej. Teraz, teraz trzeba poprzykręcać. Jak to z tej strony wygląda. O. Tak więc, że żuraw podjechał i zobaczcie, i jest, nie? Raz, dwa. Coś fajnego.
Już teraz trochę weselej wygląda to, nie?
No, trochę już za, za traktorem coraz bardziej. Ja mówiłam już kiedyś na jakimś filmiku, że jak dostanie te drugie opony duże, no to już będzie wyglądało, nie? Koło.
Mhm.
To już wtedy jest traktor, nie? Chociaż ma kadłub z dwoma kołami, to już jest traktor, nie? <laughs> No.
Jeszcze ten zbiornik tutaj musi nam wyskoczyć.
No, zbiornik widzicie, trzeba będzie nowy, bo cieknie. Ale Mariusz już zamówiłeś, tak?
To weź wtedy tam świetnie.
No.
A no. W Agrofis Mariusz zamówiłeś, nie?
Tak.
Ja mam zamówiony zbiornik. Zobaczymy kiedy.
I resztę części jeszcze.
Zobaczcie, tutaj Bodzio spawał, no ale trzeba będzie, no. Roboty było zrobione, ale
Trudno.
pójdzie to na złom.
Ma być dobrze, to musi być dobrze zrobione.
Pójdzie na złom, bo cieknie.
Nie, wytnę sobie górę i będę miał do odpadów złomowych.
Będziesz miał do złomu. No, mówię, do złomu, no.
I od razu zostanie na złom, nie to.
Tak, tak. Też tak myślałam. A ile tu tro- trochę w niego złomu wejdzie.
O,
Nie? Taki waniaczek.
to będzie dźwig. Jak jest drobnicy nakańtowane, to...
To ciężko, nie? Mm. Bodzio teraz dynamometrem pracuje.
Tak. Nie ma co się w tańcu szczypać, tylko dokręcać. Tu jeszcze jest widać, jak się rozłazi, nie? Kiedyś byłem facet nowym traktorem, przyjechał. Coś się przejechać, ja wchodzę, a te powykręcane, tak, taka szpara była na dole.
O Jezu.
Bo nie, nie poprawiał po fabryce, nie?
A to nie widział tego?
No nie widział.
Nie wiem, jak to można nie widzieć.
No widzisz. <laughs>
Hmm.
O.
Teraz z tej strony. Czekaj.
Ale już ma grzechotko prawie dynamometrowane.
Tam żeś ty kręcił chyba, co?
Nie wiem, ja do oporu nie kręciłem, żebyś mógł tamte wziąć.
O. No to lekko ciągnął, kurwa.
Teraz olej, tak?
Tak.
Będzie lany.
I po co tu tą dziurką, jak, jak tu można wkarować, nie?
No. Bo właśnie, bo tak wtedy tutaj trzeba tą dziurką, nie?
Co tu masz za olej?
Hipo.
Śmiało przechyl. Bliżej do środka, bo tam to co obciekło zlatuje.
No widzę.
Tak, no.
Korek masz zakręcony?
Nie.
No, bo
<laughs> Jak będzie się podłoga błyszczyć, to...
Nie.
jak będziecie się ślizgać, to będzie wiadomo, że nie jest zakręcony, że nie był. Tu trochę wejdzie tego oleju. Co tu, ile tu jest ta bańka?
Dobra.
dwadzieścia pięć, nie? Na góry trzydzieści. To jest dwudziestka, jeszcze piątkę wyleję tak. Tylko z tym drugim, żebyś nie pomylił.
Mm.
Ten drugi jest zapieczętowany, nie?
No, nowy, nie?
Aha, w piątce.
Nie.
No wszystko gra pod spodem.
Tak?
Tak.
Muszę pokazać tutaj, no. Nic nie wylatuje, tak więc
Chyba może będzie dobrze, co?
może będzie dobrze.
Tu ten propod starej kierownicy dałem, bo od tej nowej to jest taki oblazły już prawie.
Mhm.
No.
No to i tak będzie jeszcze zdjęte, nie? dwadzieścia pięć resztę dolejemy, wiesz? Bo tamten, te dekle były pozwalane wszystko, nie? Tak, że ona jest pusta całkowicie, nie?
Mm.
A teraz ten plecak tutaj przychodzi.
No podnośnik.
Mhm. No, podnośnik, niektórzy mówią plecak, nie? Takie różne.
No. Niektórzy tornister mówią. Też tak dawniej mówili.
Trzymaj, Boguś, tą.
No, tak jak zęby. Aha.
Tą trzymaj, niech kapie, a...
Pójdź. Zębatki pasują prima sort od mechanizmu. Chociaż inny typ jest. Jak się nie jest tam cudowane, ktoś na przykład zapomni dystanse włożyć, nie? No tak niedawno taki znajomy mówi. Dał robić cały tył, a, a potem patrzy, a tam nie było w ogóle tych blaszek dystansowych, nie? Na wałku tym atakującym. Ale jak jest tak jak fabryka rozebrane i tak jak fabryka złożone, to się musi zgadzać. Jak dobry oczywiście wałek ataku, bo tu był wymieniony, nie?
Mm.
Co tu był za, za firma, już nie pamiętam.
Nie wiem, Skropel albo, albo Ursus, ale...
Skropol chyba. Ursus, o, Ursus był, bo ja to kupowałem.
Mm.
Tak, olej będzie nalany. I wtedy już teraz ten plecak przychodzi, czy jeszcze tam coś jest?
Nie, uszczelka.
Nie. Aha, no właśnie, uszczelka. Uszczelka tutaj pod ten, nie?
Dobra, ja.
Tutaj tylko chyba, tak? Tutaj?
Tak.
Tu na oko. Taka
To jest do oddania.
Ja.
jakby prostokątna, bo tu już nic nie przychodzi, nie?
Nie wiem, to szlauch
Tu nie już.
Nie, nie.
Bodzio. A, no to tylko w te dziury tutaj, tak? Te.
Tu, tu smarujemy od razu, mamy olej, nie muszę.
Daj szmatę.
Olej, zaraz. Nie musimy już z oliwierki. Olej tam chyba jest szmata jedna, tylko szlifierki.
Dobra. Teraz będziesz odtłuszczał, tak?
Tak.
Normalnie benzyną.
Tak. Tu nie, bo tu już mamy olej, nie? Tu i tak uszczelka nie idzie. I plecaczek. Teraz będę uszczelkę smarował, to ścięcie może zrobię.
No, bo
Mamy benzyny, poczekaj. Jeszcze gdzieś?
Ja tam się całą dupę. Jeszcze raz, bo pusto jest.
Dobra. O, tu to tam. On na pniaczku mnie. Jeszcze. O. Teraz będę po...
Jeszcze daj trochę.
Jeszcze?
No. To powoli ten.
Opuścimy trochę. Powolutku.
Ja muszę ten.
No.
Weź jeszcze do przodu i wtedy na dół. Ja już będę wtedy na wytrzymał. Dobra, czekaj. No powoli. Poczekaj.
Nie, jedziemy.
Nie. To nie weszło na tulejkę.
To wejdzie. Ostrzy.
to ręcznie już później.
No. Weszło?
Nie.
Nie.
A wtedy nie weszło już, nie?
Prawie już tak, wiesz.
Zaraz wejdzie. Poczekaj. To powinno wejść, nie?
Przechyl tu trochę.
Czekaj, stój. I teraz się wejdzie.
O. O.
Tam gdzie Asiu, o zaczep, to trzeba wykręcić.
Jest za dużo części tam, jo? Że trzeba coś wykręcić.
dziewiętnaście.
No jak się wykręci, to już wtedy wejdzie. A co to tam za, zawadza?
O, od tego.
Tu, tu było przerobione na tą stronę do pneumatyki i do...
Aha. No jo, no to odkręcisz i wejdzie i będzie dobrze. Dobrze, że śrubki idą dobrze, się odkręca, nie?
Ten półksiężyc to pomalowany był jeszcze. Montował?
Jaki?
To?
A nie mam kupiony nowy?
A to nie? Mi się wydaje, że nie.
Nie. A, no to to...
No to już chyba weszło.
No weszło.
Teraz już siedzi.
No, bo tak było słychać, jak
Teraz co ja chciałem?
A to trzeba coś z powrotem przykręcić?
na dół spadło.
Nie.
To.
To?
Te, te trzeba z powrotem, no. To nie jest ta? Ta jest.
To jest najbrudniejsza część.
No.
A to będzie umyte.
Tak, to jeszcze... Przecież jeszcze nie jest malowane.
W środku było czyste.
A tu są różne wielkości, tak?
Tak.
Tych.
Najkrótsze są te trzy.
No. Z przodu.
Tam z tyłu są, z tyłu są szpile, nie?
Tak jak widać, nie? Aha.
Tu będzie wkręcona nowa. osiem osiem, bo stąd będzie masa brana na cały, na cały traktor, nie?
Na cały traktor.
No znaczy się na cały tył i kabinę, nie?
No, no.
A z przodu biorę zawsze w lampy ze wspornika tam gdzieś, nie? Gwintuję sobie i tak solidnie, nie? Sprawdź tamten. Jeszcze są śruby.
Najgorzej to to wszystko poszukać, te śruby, to wszystko, nie? Jak to jest rozkręcone.
Nie no, to tu jest, to jest ten, wszystko pochowane, nie? Tylko że to było etapami robione.
No, dlatego mówię, że najgorzej to wszystko poszukać, bo y, kiedy on był już rozkręcany, Mariusz, przecież to kiedy ty go rozkręcałeś?
No. No. Piotr?
Przed...
Kiedy?
Jeszcze, jeszcze het, het przed żniwami, nie?
Nie.
To był chyba kwiecień albo maj.
Ten jest dorobiony. No ten, co miałeś w ręce, gdzieś na wózku. Czy to Michał miał?
Mariusz, to był chyba kwiecień albo maj, co?
Ja nie wiem.
Jak ty go tam w stodole rozkręcałeś, nie?
No Michał jeszcze był, chyba Maciej jeszcze, czy kto?
No.
Kacper.
Tak, to już dawno, no to już tyle czasu.
Kacper chyba. Pokaż.
Tyle czasu, to teraz muszą poszukać.
Czy to jestem mały?
Tak więc teraz do, nakręcacie te, do, dokręcacie te szpilki wszystkie.
Tak. Szpilki i śruby będziemy dokręcać.
A siedzenie będziesz zakładał?
Nie, podstawę tylko. Siedzenie trzeba zregenerować.
Aha. No tak, teraz to. Jak będzie się docierał, to siedzenie nie jest potrzebne, nie?
No. Tyle można się na czymś przejechać, na jakiejś poduszce albo...
Tak więc wy sobie tutaj dokręcajcie, a ja, jo, a ja idę do domu.
A wy? A my wam nie bójcie się.
I na razie trzymajcie się do następnego vloga z nami.
Cześć.
Tutaj z Bodziem.
Cześć.
Nie wiem, czy Mariusz jeszcze będzie na następnym vlogu, bo to już się ciemno robi.
No, cześć. Jeszcze koła wywalimy, ale to kiedy indziej.
To pa!
Pa.